Półfinalista turnieju D S F Kickboxing Challenge w wadze ciężkiej Danil Szatałow. Danil, zwyciężyłeś walkę z Georgijem Fibiszem. Trudny przeciwnik?
Ты победил в бое с Фибишем. Скажи, пожалуйста, это трудный противник?
Да, я считаю, что в тяжелом весе не бывает легких соперников.
Tak, ja uważam, że w wadze ciężkiej nie ma łatwych przeciwników.
Да, противник был сложный, конечно.
Tak, przeciwnik był bardzo trudny, oczywiście.
Очень хорошо бил с ног, попал в корпус.
Bardzo dobrze bił nogami i trafił mi w korpus.
Я сначала подумал, что он мне сломал ребро, но все обошлось.
Najpierw mi się wydawało, że złamał mi żebro, ale wszystko się obeszło.
Мог закончить бой, в принципе, в первом раунде, когда я попал с бокового удара, но
I mógł się skończyć, mogła się skończyć walka już w pierwszej rundzie,
не смог реализовать момент, пришлось драться дальше.
ale nie udało się złapać momentu i trzeba było walczyć dalej.
В целом доволен боем.
Generalnie jestem zadowolony z walki.
Powiedz, co w takim razie zmusiło cię do tego, żeby kontynuować pojedynek? Co cię niosło?
Что тебя несло? Почему ты продолжал поединок?
Были хорошие люди, которые приехали меня поддержать,
Byli dobrzy ludzie, którzy przyjechali, żeby dodać mi otuchy,
которые стояли в углу, нашли правильные слова, и
którzy stali w narożniku i znaleźli odpowiednie słowa.
они были моим мотиватором. Дети, мама, папа, семья.
Oni byli y, moim motywatorem. Dzieci, mama, tata, moja rodzina.
Słuchaj, wiem, że wczoraj byłeś w Oświęcimiu. Jak ci się podobała ta wycieczka?
Я знаю, что ты вчера был в Освенциме. Как тебе понравилось это путешествие?
А, знаете, скажу так, насколько я <laughs> ужасный сам по себе человек, но даже мне было на душе тяжело.
Na ile ja jestem koszmarnym człowiekiem, ale i mi było bardzo ciężko.
Оставило такой, конечно, не очень хороший осадок на душе.
Zostawiło niezbyt dobre wspomnienie na duszy.
Ужасное место, в принципе, не могу ничего больше сказать по этому поводу.
Koszmarne miejsce. Więcej nic nie mogę powiedzieć.
Słuchaj, zgoliłeś włosy. To jakiś rodzaj, że tak powiem, rytuału przed walką?
Ты побрил волосы? Это какой-то ритуал перед твоим боем?
Нет, я всегда стараюсь быть, ну, бриться на лысо, ну, в частности, да, конечно, перед боем.
Ja zawsze staram się mieć taką fryzurę i w szczególności też przed walką staram się, żeby tak było.
Widziałeś walkę Michała Turyńskiego, jego knockout?
Ты видел бой Михаила Туринского и его нокаут?
Да, я посмотрел в повторе то, что показывали в холле у нас возле раздевалки.
Tak, oglądałam w powtórzeniu to, co u nas pokazywali w szatni.
Молодец, да, выиграл нокаутом.
Brawo, wygrał nokautem.
Ну, <laughs> в Москве ему не получится сделать то же самое. Это моя родина, это моя земля, и я буду доминировать, буду бить, преследовать и уничтожать его.
W Moskwie nie uda się zrobić mu to samo. To jest moja ziemia. Ja będę bił, będę prześladował go.
A więc Danil Szatałow zapowiada krwawy pojedynek z Michałem Turyńskim. D S F w Moskwie. Oczywiście zapraszamy. Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Спасибо.